Z Ewangelii według świętego Łukasza. Wtedy ojciec jego Zachariasz został napełniony Duchem Świętym i zaczął prorokować, mówiąc: Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo nawiedził lud swój i odkupił, i moc zbawczą nam wzbudził w domu sługi swego Dawida. Jak zapowiedział to z dawien dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że miłosierdzie okaże ojcom naszym i wspomni na swoje święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi, że nam użyczy tego, iż z mocy nieprzyjaciół wyrwani bez lęku służyć mu będziemy, w pobożności i sprawiedliwości przed nim po wszystkie dni nasze. A i ty, dziecię, prorokiem Najwyższego zwać się będziesz, bo pójdziesz przed Panem przygotować mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie, co się dokona przez odpuszczenie mu grzechów. Dzięki litości serdecznej Boga naszego, przez nią nawiedzi nas słońce wschodzące z wysoka, by zajaśnieć tym, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki zwrócić na drogę pokoju. Kochani, dziś przeżywamy już Wigilię Bożego Narodzenia. Kościół w Ewangelii daje nam słowo, które Zachariasz wypowiedział, dziękując Bogu, uwielbiając Boga za dar życia Jana Chrzciciela, ale jeszcze bardziej za to wszystko, co Bóg działał w jego życiu, w życiu jego rodziny i w życiu narodu wybranego. Zachariasz dziękuje za światłość, która przyjdzie na świat, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, którzy żyją w cieniu śmierci grzechu. Bóg się narodzi, Bóg przyjdzie na ziemię, Bóg stanie się jednym z nas, by nas uwolnić od zła. Moi kochani, już dziś w nocy będziemy świętować naprawdę, prawdę przyjścia Zbawiciela na świat. Przyjdzie jasność, przyjdzie światłość, by oświecić wszystkie nasze mroki i ciemności. Czy jednak będziemy mieć odwagę stanąć blisko światła? Człowiek, który żyje w grzechu, który żyje w cieniu śmierci, nie chce zbliżyć się do światła, bo złe są jego uczynki, jak mówił święty Jan. Ale kto żyje w bliskości Pana, kto żyje w Jego łasce, ten zbliża się do światła. A ja? Czy zbliżę się z otwartym, ufnym, radosnym sercem do przychodzącego dziś na świat Jezusa? A może ukryję się gdzieś w cieniu, schowam, może pójdę na pasterkę tylko z tradycji, no przecież są święta.
A może przyjdę tak blisko, tak blisko Jezusa, zjednoczę się z Nim w Komunii Świętej i pozwolę, by On działał w moim życiu, by On moje życie przemieniał. Kochani, życzę Wam, by czas tych świąt Bożego Narodzenia, ale nie tylko, by każdy dzień waszego życia był pełen Boga. Pełen Boga, który dziś przychodzi jako maleńka miłość, który przychodzi bezbronny, dlatego by nikt z nas nie bał się do Niego podejść. Dlatego przyszedł w postaci małego dziecka. Życzę Wam, by napełniał Was spokojem. On jest dawcą pokoju, radością i miłością. Niech wniesie w Wasze rodziny, wspólnoty wiele dobra, wiele łaski. Przyjmijcie Go otwartymi ramionami, gotowym sercem i pozwólcie Mu przemieniać swoje życie. Niech odtąd będzie ono piękniejsze. Niech będzie bardziej dla Niego, z Nim i w Nim. Tego z serca Wam życzę. Błogosławionych świąt. Pozdrawiam serdecznie i dziękuję za to, że mogliśmy wspólnie przez ten czas Adwentu rozważać Boże Słowo. Niech ono zasiane w naszych sercach przyniesie obfite plony. Z Panem Bogiem.